Witam serdecznie, tu Bagietson Michał, lecimy, lecimy, nie śpimy. Pozdrawiam serdecznie drogich widzów i zajmiemy się dzisiaj krótkim materiał. Nie róbcie, widzowie, tak, że wysyłacie do mnie donaty i je później cofacie. Bo Bagietson nie da się kurwa, nie da się kurwa oszukać. Dostałem niedawno dosyć dobrą pulę donate'ów. Okazało się, że po 3 dniach, 2-3 dniach zostały one wszystkie cofnięte. Wszyściutkie cofnięte. Bagietson Michał się nie podda. Jeśli nie chcesz stracić pieniążków, nie wysyłaj, nie zakładaj, że se zrobisz cofnięcie transakcji i wrócą do ciebie pieniążki, bo pokazuję wam dowód. Wygrałem dzisiaj 5 spraw w sprawie cofnięcia donate'ów. Wróciły do mnie wszystkie. Wygrałem wszyściutko. Proszę bardzo, bez danych, bo nie mogę podawać danych, ale jest. Rozstrzygnęliśmy sprawę na twoją korzyść. Sprawa została rozstrzygnięta na twoją korzyść. Ta sprawa jest już zamknięta, ale nadal zachęcamy cię do współpracy z kupującym w celu znalezienia odpowiedniego rozwiązania. Więc ja zwracam się do wszystkich kupujących, czyli do moich widzów, że donaty są dobrowolne i nie podlegają zwrotowi. Będę za każdego donata walczył do końca. Wczoraj, jak otwarłem PayPala, zobaczyłem na moim koncie minus 800 zł. Jest już plus 62. Więc po prostu wygrałem wszystkie transakcje i Bagietson Michale nie da się w chuja robić. Nie dam się w chuja robić. Jeśli nie chcesz wysłać donata, nie chcesz sprawdzić, chcesz tylko zabłysnąć na moim streamie, żebym zrobił fikołka, czy coś podpalił, czy coś rozjebał, płacisz I niestety, to jest wysłanie donate'ów, to jest dobrowolna sprawa. Nie dam się w chuja robić, bo ty se pieniążki cofniesz, a ja co? Ja już fikołka, podpalenie kurde ogniska, zrobienie, rozpierdolenie jakiejś ściany czy coś w tym rodzaju, robię jakiegoś drewna, ja już tego nie cofnę. Nie róbcie tak. Bo jeśli będzie się to powtarzać, zablokuję donaty ze PayPala. To jest wyłącznie dobrowolna dotacja dla mojego kanału. Jeśli nie chcesz, nie płać. A jak już chcesz, to daj mi małą kwotę. A nie będziesz windował, będziesz się pokazywał, jaki to ja kurwa kozak. Zajebiemy bagietce, a tu 400, a tu stówkę, a tu 500, a później mu kurde cofniemy. Gówno prawda, wygrałem wszystkie sprawy, wszystko wygrałem, kasa jest moja. Zastanówcie się, drodzy moi kochani widzowie. Nie róbcie takich numerów. Dałem porządne argumenty serwisowi, który po 2 minutach dał mi wszystkie takie informacje. Rozstrzygnęliśmy sprawę na twoją korzyść. Może dużo osób pójdzie w chuj, ale mnie to nie interesuje. Nie chcecie wysyłać? Nie wysyłajcie. A jak już chcecie wysłać, to ja bardzo dziękuję. Kocham wam za to. Zrobię jakiś fikołka, coś w tym rodzaju, ale po prostu nie ma cofania. Skończyło się babci kurwa sranie. Ja nie będę się kurwa błaznowo kurwa przed kamerą, a ty se kurwa cofniesz. I kocham was wszystkich moi widzowie, kocham wszystkich donatorów, którzy nie cofają donate'ów. Dziękuję bardzo, widzimy się na streamie w piątek. Elo, cześć i czołem. Pou!